W Europie trwa największy konflikt w jej historii. Trzecia Rzesza Niemiecka zajęła Polskę, Francję, Benelux, Danię i Norwegię. Związek Radziecki wyrwał część Rumunii, zaatakował Finlandię i zaanektował państwa bałtyckie. Między tymi państwami panuje fałszywa przyjaźń, która ma niedługim go przerodzić się w nienawiść.
Aj, dzisiaj jest 22 czerwca 1941 roku. Dziś jest dzień, w którym w końcu zaatakujemy Związek Radziecki.
Ktoś chce chyba oberwać. Czas na zemstę Sowiet. Aha, muszę coś załatwić.
Brytania, Sowiet, co w tu robicie?
Spokojnie towarzyszu, nie będzie bolało. Dobra Niemiec, teraz przesadziłeś, szykuj się na kontrofensywę.
Ciekawe, pół roku i już pod Moskwą jestem, oj, okaże się, kto wygra.
Tak wyglądała operacja Barbarossa, trwała od 22 czerwca do 5 grudnia 1941 roku, była to największa lądowa inwazja w historii, a to co było dalej, to już materiał na inny odcinek.